Anioły wiedzą, że znużyło Cię ciągle powtarzania tych samych negatywnych schematów w swoim życiu. Żeby przerwać ten krąg, musisz oczyścić się z dotychczasowych toksycznych myśli o swojej obecnej sytuacji. Możesz to zrobić, oddychając głęboko i z każdym wydechem przekazuj aniołom swoje obawy, zmartwienia, złość i inne bolesne uczucia. Przebaczenie nie oznacza, że godzisz się na czyjeś zachowanie. Oznacza jedynie, że nie chcesz żywić do kogoś tych toksycznych myśli i uczuć. Uwolnij się od nich i dzięki przebaczeniu żyj według pozytywnych wzorców. Unikaj dzisiaj obwiniania siebie i innych. Skup się na tym, czego pragniesz, a nie na obawach i ocenianiu. Trzymaj się, miej dobry dzień.